Cześć kochani, przyszła do mnie taka, taka ciekawa refleksja, którą pragnę się podzielić, bo być może da Ci jakiś szerszy wzgląd, <laughs> wgląd na to, co, co się zadziewa w Tobie teraz, bo być może jest intensywnie u Ciebie, nie wiem, może tak być. Dlatego, że dużo się dzieje teraz w naszym pięknym kraju. Ja jestem akurat w, w Szwecji, ale odczuwam to, co się dzieje. No więc tak, bardzo wielu z nas ulega emocjom, które mają swój sens, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy. Emocje są to, są to stany, które są wynikiem naszych myśli. Czujemy, prawda? Czujemy te emocje, czujemy je w ciele, przeczuwamy je. Czujemy się z nimi albo dobrze, albo niedobrze, albo nam jest wygodnie z tymi emocjami, albo nam jest niewygodnie z tymi emocjami. To jest bardzo ciekawe i ten wgląd, który do mnie przyszedł teraz, że tak naprawdę bardzo wielu z nas odrzuca istnienie siebie jako istoty duchowej, odrzuca istnienie siebie jako istoty energetycznej i cała uważność jest skierowana naprawdę na tym ciele, na tej materializacji i tak dalej. Kiedy zauważ, że to, za czym tęsknisz, te uczucia, za jakimi tęsknisz, ten spokój, za którym tęsknisz, te emocje na przykład, jakie chcesz odczuwać, ten strach, który się pojawia, to jest wszystko to, to są byty energetyczne, tak jakby. Jest to energia, która się pojawia, przechodzi przez nas, pojawia się i znika. Tak samo jak miłość. Miłość jest w sercu, miłością jesteśmy, z miłości jest wszystko, ale niezwykłe to jest, że odrzucamy siebie tak naprawdę w naszej esencji i tak bardzo za nią tęsknimy i to tak namacalnie teraz się pokazuje. Zobacz, naprawdę zobacz, otwórz swoje serce i zobacz, że ten lęk, który jest w przestrzeni, my go czujemy, my go przeczuwamy, pojawia się. Idziesz w jakieś miejsce, załóżmy, jest więcej ludzi na przykład i, i od razu łapiesz jakieś myśli, jakieś emocje, coś tam cię dotyka, coś cię bardziej dotyka, coś mniej. I zobacz, że to są tak naprawdę pewne zewnętrzne um, energie, które cię dotykają. A my tak bardzo uciekamy od tego, żeby przyjąć to, że my jesteśmy tą energią, przez którą to wszystko się mm, przelewa, przeplata, którą doświadczamy. To jest niezwykłe, niezwykłe. Zatrzymaj się nad tym chwilę. Zobacz, ta fizyczność, którą widzisz teraz, to moje ciało, nie? Widzisz ten świat, tak, widzisz sobie to wszystko i widzisz mnie jako moje ciało i słyszysz mój głos. Jednak to, co słyszysz, ma do, dociera jakby do twojego serca albo i nie, w jaki sposób to odczuwasz. To odczucie to jest energia, która przychodzi, pojawia się w tobie. I są stany, które chcemy czuć bardziej, które mniej. To jest naturalne, że tak jest. Ale kiedy zauważysz, ulotność i przemijalność tych stanów, to zdasz sobie sprawę z tego, że tak naprawdę nie ma tutaj potrzeby przywiązywania się do czegokolwiek, nie ma potrzeby przywiązywania się do lęków, nie ma potrzeby przywiązywania się do nawet do tych uczuć bezlękowych, do tych stanów, kiedy jest spokój, bo po prostu ten spokój naturalnie się pojawia, kiedy praktykujesz samoobserwację i jesteś po prostu obserwatorem tego wszystkiego, co się w tobie zadziewa, bo absolutnie wszystko, co się pojawia w każdym momencie, w każdej naszej chwili, pojawia się, przechodzi przez nas i idzie dalej. I tak to właśnie funkcjonuje w naszym życiu. Niezwykłe. Niezwykłe to jest, że tak bardzo odrzucamy to, za czym tak bardzo tęsknimy. Tak bardzo odrzucamy od, odczuwanie siebie jako tego bytu energetycznego, który jest niesamowicie złożony, jest niesamowicie rozległy, jest niesamowicie wszechogarniający i niesamowicie nieskończony, niesamowicie nie do dopowiedzenia, nie do nazwania, nie do doświadczenia, nie do powiedzenia. Nie chcemy, nie chcemy tego przyjąć, że tak jest, gdy jednocześnie tak bardzo za tym tęsknimy, żeby, żeby odczuwać siebie w ten właśnie sposób, żeby odczuwać siebie właśnie na tym energetycznym poziomie, żeby odczuwać stany, które, yy, które nam pasują, tak jakby. Ja nie mówię o to, nie czuj się tak, kiedy tak się czujesz, właśnie czuj to, co czujesz, ale zacznij zauważać, że to przyjdzie i odejdzie, pojawia się i znika jak wszystko. Nasze ciała starzeją się, w pewnym momencie te ciała zostaną rozłożone na kawałki, zależy co sobie tam, jak to, jak to sobie ty albo zaplanujesz, albo będziesz miał na to wpływ, albo nie. Co tam się zadzieje z twoim ciałem fizycznym. Ale zobacz i zacznij interesować się może delikatnie tym, że, że my jesteśmy tą czystą energią, która sobie mieszka w tym ciele. I zapragnij doświadczać tej energii bardziej w ciągu swojego życia, poprzez medytację, poprzez samoobserwację, poprzez uważność. Zauważ, że te wszystkie emocje, te stany, poczucie winy, wstyd, lęk, niepewność, zazdrość, lęk o jutro, agresja, złość, tęsknoty, to są wszystko stany, które się pojawiają i znikają do przeczucia przez nas. Zauważ to, poczuj to w sobie, że to przychodzi, pojawia się i znika. I my tak bardzo trzymamy się tego, tak jakby, jakbyśmy myśleli, że to będzie trwało wiecznie.
I przychodzi taki dzień, kiedy otrząsamy się z tego snu. Może ten dzień jest dla ciebie dzisiaj, kiedy zaczniesz zastanawiać się i tak głębiej w siebie wchodzić i może dać sobie taką refleksję, że rzeczywiście to wszystko pojawia się, znika, przechodzi przeze mnie, odchodzi. Jakby pozwalam sobie przeczuć to wszystko, co się pojawia, zwłaszcza w dzisiejszych, naprawdę wymagających czasach. To jest bardzo potrzebne, żeby nauczyć się zarządzać tym naszym, naszą energią, nauczyć się doświadczać siebie na tym poziomie, bo wtedy przestaniesz się utożsamiać z tą osobowością, do której tak bardzo jesteśmy przywiązani. Zaczniesz siebie doświadczać na głębszym poziomie. I te stany emocjonalne będą przechodzić przez ciebie. Nieraz poczujesz emocje, które są trudne, nawet kiedy zaczniesz medytować, kiedy zaczniesz doświadczać siebie bardziej i tak dalej. Te emocje będą się pojawiać, nie będą wygodne, będą trudne. Ale twoje przywiązanie do nich będzie dużo, będzie bardziej puszczało, tak jakby. Odzyskasz swoją wolność, to jest po prostu wolność emocjonalna, to jesteś ty. Więc zobacz i otwórz się być może na to dzisiaj, że, że nie ma co uciekać przed tym doświadczaniem życia w taki sposób, który jest naprawdę najbardziej zgodny z twoją prawdziwą esencją, z twoją prawdziwą naturą, z tym, kim jesteś. Bo przecież nie jesteśmy swoimi ciałami. Doświadczamy życia w ciałach. Nie jesteśmy tym, na co patrzymy na siebie. Doświadczamy siebie w ten sposób. Nie jest tak, że jesteś emocją chodzącą. Jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, no to rzeczywiście doświadczasz siebie jako ta emocja. I to jest tak trudne, czujesz to w sobie tak w środku. Myślisz, że to po prostu nie minie nigdy i ten koszmar się nie skończy, ale to mija, to zawsze mija. Zauważ, ile już jest za tobą. Zacznij zauważać, jak wiele już doświadczyłeś, jak wiele już doświadczyłaś takich stanów, które zdawały się nie mieć końca, ale się skończyły i one już są za tobą. Poczuj to w sobie, zobacz, ile już jest za tobą i że rzeczywiście tak jest, że to przeszło przez ciebie i teraz idziesz dalej, jakby doświadczać nowego, sięgaj po więcej, chciej więcej, zacznij i zapragnij doświadczać głębszych stanów, cudowniejszych stanów, tych, tych pięknych doświadczeń, zapragnij tego w swoim, w swoim sercu. Zapragnij doświadczać siebie na poziomie duchowym, bo jesteśmy tym bytem duchowym, który doświadcza tutaj tego wszystkiego na ziemi. Bo my tak naprawdę chcemy się dobrze czuć. I zaczynamy rozumieć wtedy, że tak naprawdę mamy wpływ na to, jak się czujemy, bo to my wybieramy wszystko, jak się czujemy.
Nie, nie odrzucając emocji, które się pojawiają, czy bólów, które nas dotykają czasami, czy trudnych przeżyć, które, które czasami wracają i pokazują nam to, co mają nam pokazać, bo to wszystko nas ukształtowało, ale koniec końców dochodzimy do zrozumienia, że to my wybieramy swoje uczucia, to my wybieramy podejście do życia, jakim chcemy żyć i to my wybieramy po prostu wszystko, czego chcemy doświadczać. Absolutnie, tak jest. No, posiedź z tym na chwilę. Zostawiam cię z taką refleksją. Przekładam z ręki do ręki telefon, bo mnie ręka boli, a nie mam żadnego trzymadełka. <laughs> No więc tak sobie tutaj przyszłam pogadać kilka słów. Takiej refleksji, takiego wglądu i takiej niezwykłości doświadczenia tego życia, jakim, jakie przyszło nam doświadczać w tych, tych stanach, kiedy te emocje sięgają zenitu. Warto sobie uświadomić tak naprawdę, kto jest tą emocją i kto doświadcza tej emocji. I to nie, nie przyjdzie to tak od razu, nie jest tak, że od razu cię oświeci, ale już moment, kiedy zaczniesz zauważać i oddzielać się od tych emocji, to będzie niesamowicie uwalniający i dający ci takie poczucie twojej prawdy, tej esencji, którą jesteś, że skoro możesz tak się czuć, że skoro możesz czuć się oddzielony od emocji, jakby ją przeczuć i puścić i pozwolić jej odejść i być dalej, żyć dalej, to, to znaczy, że tak można żyć, że to życie jest możliwe. I zobacz, jak to jest doświadczać tych stanów coraz bardziej i bardziej i bardziej, aż w końcu wydaje mi się, że takie jest nasze przeznaczenie jako istot ludzkich, żeby tutaj doświadczać właśnie tej wolności przepływu emocji, tego, co się pojawia w nas, z takim szacunkiem do tego, co jest, z absolutnym poszanowaniem tego, że coś nam się nie podoba, ze zgodą na to, co przeczuwamy, z szacunkiem do tego, co czujemy w sercu. Każdy ma prawo wyrażać siebie tutaj na swój własny sposób. Ale przez to, że dajesz sobie to prawo, żeby e, czuć tak, jak chcesz się czuć, zaczynasz dawać to prawo też innym ludziom i pozwalasz im po prostu robić to, co czują w sercu. I kiedy każdy z nas z tego poziomu ruszy w swoje życie i zacznie odkrywać siebie na tym poziomie takiej wolności dla siebie i dla drugiego człowieka, wtedy błyskawicznie nasz świat po prostu zacznie wibrować dużo szybciej i sięgniemy zupełnie innego poziomu jako ludzkość. Zresztą to już się dzieje tak naprawdę. Dlatego, że ludzie szukają do siebie, szukają w sobie odpowiedzi. I to jest dobre, to jest piękne i za tym podążajmy. Trzymaj się ciepło, powodzenia na twojej drodze i wszystkiego dobrego w odkrywaniu tej cudowności, cudowności emocjonalności. <laughs> Pa, pa.